Studio mody nadjeżdża w wielkim stylu. Pora na pokaz mody! Ten czas należy do lalek Deluxe. Z włosami do ziemi i stylowymi akcesoriami do układania fryzur. Nowa kolekcja lalek Enchantimals.
W te święta podaruj supermoc zabawy.
Już jestem.
Twoja wyobraźnia ma teraz nowego przyjaciela. Odkryj oryginalne klocki Mario Inex Mini Wafle, które zabiorą cię do świata niesamowitych przygód. Daj się ponieść zabawie z elastycznymi klockami Mini Wafle, z którymi wszystko świetnie się układa.
Nie ma lepszej atrakcji niż klocki Mini Wafle.
Wyprodukowane w Polsce.
Będziemy dziś badać podwodne głębiny. Starożytny skarb. Szukajcie złota. Rekiny atakują! Nie tym razem. Mało brakowało.
To twoje miasto. Bez limitów.
Nowe zestawy Lego City.
Razem możemy uratować smoki.
Siła smoka! Sora! Arin!
Razem zwyciężymy! Nowe zestawy Lego Ninjago.
Hey, I feel fruits! I feel fruits! Hey, I feel fruits! Come on!
Tekane. Naprawdę owocowa.
Bohaterowie nowego serialu Cosie Ktosie wiedzą, jak przeżyć niezapomnianą przygodę. Wystarczy ją sobie narysować. Dołącz do nich i daj się ponieść fali zwariowanej zabawy. Cosie Ktosie od poniedziałku do piątku o siódmej dwadzieścia i dwunastej pięćdziesiąt pięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w Canal Plus Online.
Tuluś szczeniaczek porusza łebkiem, szczeka i mruga, nakarmię, przytulę, położę spać. Tuluś, tak słodko śpi.
Tuluś, mój wymarzony szczeniaczek od Kobi.
Prosto z kinowego ekranu! Pojazd transformujący Sky świeci się i wydaje dźwięki. Gotowy do lotu na akcję. Obrotowe skrzydła ominą przeszkody. A teraz wyrzutnia! Sky jest bohaterką! Pojazd Sky z filmu Psi Patrol Wielki Film od Spin Master.
Twoje włosy się przetłuszczają? Czas na szaumę!
Wypróbuj szampon Schauma siedem ziół, bez silikonów.
Odświeżenie i objętość, bez obciążania.
Kochamy Schaumę siedem ziół. A ty?
A dla nas mężczyzn Schauma Men. Dla mocnych włosów i uczucia świeżości bez obciążania.
Uwaga! Straszna bestia atakuje miasto! Oto Hot Wheels City Mega Garage Atak Smoka! Dodaj gazu i pędź do warsztatu! Dotrzyj do pętli, aby wziąć udział w epickim wyścigu! Pokonajmy smoka i stawmy czoła wyzwaniu! Nowy Hot Wheels City Mega Garage Atak Smoka!
Jesteś na wyższym poziomie budowania. Widzisz rzeczy nie takimi, jakie są, lecz takimi, jakimi mogłyby się stać. A osiągając kolejne poziomy, zadajesz sobie pytanie.
Co dalej?
Wejdź na wyższy poziom budowania z nowymi zestawami Lego Technic.
Odlotowe! Modne i stylowe. Odjazdowe na maksa. Takie jak kocham najbardziej. Super nowoczesne. Idealne do przytulania. I kreatywnej zabawy. Bez końca. Po prostu magiczne jak święta.
Jak co roku mamy wyjątkowe prezenty. Zabawki dostępne w sieci sklepów Biedronka.
W te święta podaruj supermoc zabawy.
Mobilne studio mody nadjeżdża w wielkim stylu. Pora na pokaz mody! Ten czas należy do lalek Deluxe. Z włosami do ziemi i stylowymi akcesoriami do układania fryzur. Nowa kolekcja lalek Enchantimals.
Razem możemy uratować smoki!
Siła smoka! Sora!
Arin!
Razem zwyciężymy! Nowe zestawy Lego Ninjago.
Urodzona księżniczka, tę iskrę w sobie.